W filmie omówię rozbudowę planu kont w programie. Standardowo w programie jest dostępny wzorcowy plan kont, który można rozbudowywać. Grupy kont, czyli konta syntetyczne, pokazane są na tym ekranie. Konta syntetyczne mogę rozbudowywać do wielopoziomowych struktur. Na przykład budować konta w oparciu o zespół 5. Grupa nadrzędna brak, ponieważ będzie to konto najwyższego poziomu. Tutaj wybieram grupę nadrzędną, żeby podpiąć konto do odpowiedniej grupy. Konta pojawiły się na liście. Teraz mogę przejść do definiowania kont analitycznych. Pod tą grupę kont podpinam konto analityczne i tak dalej. Podobnie rozbudowuję drugie konto.
Konta zostały zdefiniowane w skórce Bootstrap. Na tym samym ekranie widać również konta analityczne. Przełączam się na skórkę Bootstrap. Mogę również dodać klasę kont, na przykład konta zespołu 5. I mogę przypisać tak utworzone konta do tej klasy. Dzięki temu w sprawozdaniach finansowych piątki będą pokazywane oddzielnie.